Siema! Witajcie na kanale Buddies. Dzisiaj postaram się opowiedzieć o moich wrażeniach po spędzonym sezonie na Spindrifcie. Będzie to moja subiektywna ocena, ale może komuś się przyda w konfiguracji własnego roweru. Nie będę opisywał tutaj poszczególnych części, jeżeli jesteście tego ciekawi, to zapraszam do bike checka, który znajdziecie na kanale. Pokrótce przedstawię Wam zamówienie roweru, jak to przebiegało u mnie. Rower zamówiłem w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, docelowa data była początkiem sierpnia, a finalnie dotarł do mnie końcem listopada i od tego czasu już udało się trochę na nim pojeździć, więc wyrobiłem sobie jakieś tam zdanie. Podzieliłem sobie ten film na kilka rozdziałów, więc przejdźmy do pierwszego. Jest to propain Spindrift w rozmiarze M oraz malecie o skoku sto osiemdziesiąt sto osiemdziesiąt. Wybrałem taki rower, bo po prostu pasuje do mojego stylu jazdy, czyli da się na nim jeździć enduro i efektywnie podjeżdżać, również da się na nim katować bikeparkowe trasy, taki uniwersalny rower do wszystkiego. Ale dlaczego malet, pewnie myślicie? Zdecydowałem się na maleta, bo miałem okazję testować na Joyu w Kluszkowcach rower z kołami dwadzieścia dziewięć cali i totalnie nie przypadł mi do gustu. Nie miałem luzu za siodełkiem, aby manewrować rowerem i czułem się mega niepewnie. Kolejny rower, jaki testowałem na Joyu, był to N S Bikes Define i właśnie w malecie. Od razu jak na niego wsiadłem, to dwadzieścia dziewięć z przodu bardzo mi się spodobało, a tylne koło dawało sporo miejsca do manewrowania i nie ograniczało ruchów. Dlatego właśnie wybrałem maleta. Zawieszenie Foxa, przód trzydziestki ósemki, tył D H X dwa. Tutaj mój komentarz mógłby być zbędny, bo wszystko jak dla mnie pracuje fenomenalnie. Progresja ramy działa od samego początku skoku, co dla mnie jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Sam wybierając sprężynę do dampera, sugerowałem się wartościami, jakie podaje propain i miałem co do tego wątpliwości, ale finalnie okazało się to strzałem w dziesiątkę. No i jeżeli wybieracie damper powietrzny, to ten problem Wam odpada. Teraz, jak tak myślę, to chyba nigdy nie miałem uczucia takiego mocnego dobicia. Raczej wszystko działo się dosyć płynnie, bez takiego nagłego strzału. E, też za dużo nie klikam swoją zawiechą i często latam hopki na takim samym ustawieniu, co zjeżdżam trasę enduro czy D H i nie mogę złego słowa powiedzieć. Jak chcę latać, to latam, rower nie jest przyklejony do ziemi, natomiast jak jadę w trudnym technicznym terenie, to pokonuję przeszkody bez obaw, że rower zachowa się nieprzewidywalnie.
Ach, te nieszczęsne zakręty. Osobiście troszkę czasu mi zajęło przyzwyczajenie się do koła dwadzieścia dziewięć z przodu. Dziwnie było mi łamać rower w zakrętach, tak jakby topornie, przez co bardzo w nich zwalniałem. Do teraz mam z tym problem, ale widać znaczącą różnicę na plus i wiem, że po prostu to kwestia praktyki i techniki. Także jeśli macie podobnie jak ja po przesiadce na koło dwadzieścia dziewięć z przodu, to po prostu trzeba jeździć więcej. Natomiast mniejsze tylne koło nieco ułatwia zakręty i czuć większą sterowność nad rowerem. W ciasnych zakrętach naprawdę to doceniam, bo rower da się łatwiej opanować. Hopki na tym rowerze to prawdziwa przyjemność. Tak jak wcześniej wspominałem, nie zmieniam ustawień zawieszenia zbyt często i zazwyczaj wszystkie trasy jadę na takich samych ustawieniach i nie mam żadnych niedogodności podczas latania. Oczywiście, że lepiej mieć ustawione zawieszenie pod daną trasę, ale jeden laps lecimy trasą techniczną, a kolejny jakimś jumpline'em, to komu chce się kręcić tymi pokrętełkami w zawieszeniu. Zazwyczaj wybieramy jakiś półśrodek i lecimy. Przechodząc już do sedna, czyli typowo do hopek, to rower płynnie przechodzi linię wybicia i czuć, że on też chce latać. Jest stabilny na każdym etapie, zaczynając od wybicia, przez bycie w powietrzu, aż po lądowanie. I właśnie na ostatnim etapie, czyli lądowaniu, czuję mega różnicę. Oczywiście na plus. Zawiecha jest na tyle miękka, że lądowanie jest przyjemne, nawet jeśli nie jest wystarczająco strome, a następnie robi się na tyle twarda, że nie czuć żadnego mocnego dobicia. Jest to takie płynne przejście, które trudno mi opisać, po prostu trzeba to poczuć. Przechodząc do podsumowania, to zakup Spindrifta okazał się bardzo dobrym wyborem. Jeśli chodzi o porównanie ceny zakupu roweru do części, jakie w nim są, to Propain na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wypadał bezkonkurencyjnie. Teraz te ceny są znacznie wyższe i nie wiem, jak to ma się z innymi markami. Dla mnie był to zakup idealny. Jeśli zastanawiasz się nad wyborem Propaina, to pamiętaj, że to są tylko moje odczucia i wcale nie musisz mieć takich samych. Warto przed zakupem ogarnąć sobie jazdę testową i mieć chociaż minimalny pogląd na to, jak wygląda jazda na tym rowerze. I tym miłym akcentem dziękuję Wam za obejrzenie do końca. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. Do następnego. Pozdro!